Hejka kochani, zapraszam Was na dzisiejszy odcinek z ozdobieniem koszulki. Ok, potrzebujemy na początku jakąś koszulkę, ja akurat sobie wziąłem taką szarą. Jest trochę wygnieciona, ale to tyle się nie musimy martwić. O, tak sobie ją wygładzę. Koszulka nam będzie potrzebna. Jakaś tektura, ja wyrwałam z papieru kolorowego. Jakiś wzór sobie tutaj naszkicowałam. Ja będę rysować po prostu mordkę pandy. Będzie taka koszulka na lato do spania. Albo też na różne, na przykład żeby sobie wyjść i pobiegać sobie. No i pisaki do tkanin. Jak nie macie, to użyjcie zwykłego, ale on się Wam po 2 dniach, bądź krócej nawet, bądź tam dłużej zmyje, więc nie polecam. Polecam właśnie takie. Ja mam je z Alpino Crea plus Textil. Czyli możemy rysować i nawet pisać teksty, więc ja podpiszę sobie na dole panda. Więc okej, zaczynamy. Na początku, jak mamy koszulkę, musimy włożyć tekturę, żeby nam się to nie przebiło, bo nie fajnie by wyglądało. Więc wkładamy sobie, ja sobie tylko to oderwę, więc sobie wkładamy, jak Wam jest wygodniej. Tylko musicie to tak zrobić, żeby tutaj szwy były na boku centralnie. Musicie sobie tę koszulkę tak wziąć i ją normalnie ułożyć. Więc ja już mam ją normalnie ułożoną. Włożyłam już tekturę. A tutaj już pokażę. Włożyłam tekturę. No i to bierzemy sobie narysowany, naszkicowany obrazek i bierzemy marker. Ja biorę czarny. No i rysujemy.
Co robisz, Marianku?
No i ja sobie ją taką mniejszą, czekajcie chwilę. Żeby tutaj mi nic nie rozproszyło. Położę się. Robimy tutaj uszka. Okej.
Możecie sobie to tak specjalnie. Ja tą pandkę taką małą zrobię. Potem tutaj jest coś takiego. Dobra. Tutaj taki uśmieszek jej zrobimy. Ja już właśnie właściwie to kończę tą pandkę robić. No, fajnie wychodzi. Teraz oczka. No, te oczy niezbyt wyszły, ale fajne. Teraz sobie ciapki zrobię. Ciapkę tutaj zrobimy. Czarną. Na oczku jednym. Ja sobie zrobiłam na jednym, bo to tak fajnie słodko wygląda. Ale sobie zaraz oczka poprawię, żeby mi to nie... O, jest, dobra. Oczka sobie tylko poprawię. O, no i mam. No, to nie jest za bardzo arcydzieło. Nie, ja tylko sobie tak tutaj sobie może poprawię sobie lekko. No i ogólnie bardzo fajny pomysł to był właśnie na taką koszulkę, ponieważ taką sobie wyjdziesz na przykład na balkon, bo jest ci gorąco, tak jak na tej kwarantannie jest gorąco, ta pogoda jest masakryczna, ponieważ jest gorąco, a ty nigdzie wyjść nie możesz. No jedynie na działkę bądź na balkon. Albo jak ktoś mieszka w domu, to na podwórko. No tak to co? Na Pogorię, bądź jak mieszkasz na przykład nad morzem, to nad morze sobie nie pójdziesz. No właśnie. Jest masakra. I ogólnie jestem wściekła na tą pogodę. Więc mi się ogólnie ta pandka bardzo podoba. I ja sobie ją teraz podpiszę na przykład. Jakim by tu... Kori, jakim kolorem by podpisać pandę?
Nie wiem.
To może zielonym jak bambus. Okej, więc Więc piszemy sobie P. Panda.
Jak fajnie.
No, <laughs> dzięki. Asia, moja siostra, mi teraz tu ocenia. No, oceń tą koszulkę.
Mhm, bardzo ładna.
Fajna? No, dziękuję. Więc... Wiem, nie wygląda dokładnie tak jak na tamtym. <laughs>
Nie, właśnie to lepiej wygląda niż to.
Tak? To wygląda bardziej jak tygrys.
No jak taki niedokończony tygrys.
A to ja sobie teraz wyciągnę ten szablon. No i
A piękna koszulka.
mam swoją koszulkę. No, nie jest za bardzo...
Doskonała.
Nie jest za bardzo doskonała, ale jest z serca zrobiona.
Jak będzie wychodzić na dwór, to wszyscy powiedzą: wow, jaka piękna koszulka. Ja też bym taką chciała.
To w następnym odcinku nawet nie przebija.
Mogę zobaczyć?
Nie przebija.
Widać.
Widać, ale nie przebiło na drugą stronę.
No, to by było masakrycznie.
Tutaj jedynie tak widać. Ale w następnym odcinku będę robić coś fajniejszego i ładniejszego dla mojej siostry na koszulkę. Więc kochani, pamiętajcie, kupcie sobie o takie bądź inne.
A jak macie normalne, to możecie z normalnych.
Tak, tak jak to mówiłam. A już przesuń się. No. Więc kochani, lajkujcie, subskrybujcie, ponieważ pod jakąś będzie, jak będzie chociaż z 10 serduszek, to będę szczęśliwa. <laughs> Więc kochani, dziękuję wam za oglądanie i pamiętajcie, tak jak ciągle mówię, że wpadajcie na specjalny odcinek Wielkanocny i to będzie w piątek, ponieważ w sobotę przez telewizję będzie święcone jedzenie, więc w piątek będziemy robić pisanki.
We dwie będziemy robić.
A w niedzielę, tak, będziemy szukać słodyczy po całym mieszkaniu.
Będziemy nagrywać w poniedziałek.
Nie. A w poniedziałek będziemy się lać wodą. Na nią zrobię pułapkę. Więc wpadajcie
Miałaś na naszego tatę zrobić pułapkę po pierwsze.
na mój kanał, jak chcecie zobaczyć o takie właśnie odcinki. I dziękuję wam jeszcze raz. I pa!